Siemanko, dzisiaj w końcu główne auto tego kanału. Minęło sześćdziesiąt tysięcy i sześć lat. Tak, sześćdziesiąt tysięcy i sześć lat minęło od remontu silnika. Także wypadałoby w końcu zmienić rozrząd. I przy okazji rozrządu trzeba tutaj będzie trochę pouszczelniać silnik, ponieważ po tych sześciu latach się poci niestety. Tak myślę, że trochę tam dałem przy uszczelnianiu jego, ale i sama ta konstrukcja tego silnika to jest...
Panie, idź pan w chuj.
Jeśli chodzi o lata, to jest taki powiedzmy interwał spoko na, <laughs> jak na ten silnik. Ale przebiegowo,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
bo na przykład miałem wcześniej siedmioletnie dwa zero turbo i one się pociło. Tylko że miało sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, więc przebiegowo można było wybaczyć, ale jednak siedem lat to według mnie słabo, jak na rozwiązanie, które jest na tym silniku, czyli klej. No tam wiadomo, nie ma masy uszczelniającej. Klej, uszczelki. Tutaj jest wszędzie masa. Można zastosować klej, na przykład na tych połówkach, co trzymają wałki, ale tam i tak jest wyfrezowany rowek pod masę, więc jak ma to wytrzymać siedem lat tego dwa zero turbo, to też. No.
Dziękuję bardzo.
Tutaj ogólnie nie ma dużych wycieków. Wiecie co, ten silnik to przed remontem to wyglądał naprawdę, on był cały zalany, to wszystko było zażygane olejem. Teraz są tylko lekkie zapocenia i tak nawet można sobie zerknąć, że praktycznie ta pokrywka, można by jej w ogóle nie ruszać. Jest wszystko ok, ale już największy problem to jest z tymi odmami. Tam jest normalna uszczelka, ale nie da się tego kupić oddzielnie. W Peugeocie chyba jeszcze da się kupić te odmy za jakieś tam pewnie absurdalne pieniądze. O, tu dobrze widać, jak sobie cieknie po osłonie kolektora. I to głównie właśnie spod tego. Ja tu wtedy też najebałem masę, żeby to jakoś uszczelnić, ale to jest trudny temat. To jest jednak tworzywo sztuczne, ono się bardziej odkształca i tutaj długich efektów masa uszczelniająca nie da. Uszczelki tak, te pokrywki metalowe, znaczy aluminiowe powiedzmy, to też jest pojebany temat, bo w fabryce jest na te dekle nakładana masa idealnie równo, ona pozostaje tam sobie do wyschnięcia i tworzy jedną całość z tym deklem, czyli uszczelnienie polega tylko na docisku odpowiednim momentem całego dekla. Co jak wiadomo, po iluś tam latach i tak puszcza, bo nie wiem, czy to dzisiaj takie te masy uszczelniające są do dupy, czy to te rozwiązanie jest do dupy. No zobaczcie, że ten te dwa zero szesnaście V z tej Laguny jedynki, no dwadzieścia pięć lat ma i tam kurwa nic nie cieknie. A te silniki, no kto miał, to wie. To, że to jest walka z wiatrakami czasami. No ale jak widać, tutaj nie ma biedy, no jakoś tutaj ten mi wyszedł, udał się powiedzmy, chociaż dzisiaj bym to zrobił inaczej i zrobię to inaczej niż wtedy. Pod kolektorem na pewno będzie bajorko, tam zawsze te świece są zalane i to głównie właśnie spod odmy.
I tylna pokrywa na pewno ta cieknie, bo widziałem, że tam się też leje. Także no, ogólnie do tych górnych pokryw nie trzeba zdejmować rozrządu. Po prostu, jak zwykle, porywam się z motyką na słońce i chcę to wszystko ogarnąć w jeden dzień przy okazji rozrządu. Pewnie kurwa nic z tego nie wyjdzie. Znaczy, akurat uszczelnienie to wyjdzie, bo to na to jest czas. Ale tam jeszcze dużo rzeczy wokoło miałem zrobić. Może zaraz do tego dojdziemy.
Kurwa, żebym kupił Passata, to i sumy by się zgadzały.
Oprócz tego mam rozjazdy między bankami, czyli korekty paliwowe są rozjechane i to wygląda tak, że jedna strona jakby zaciąga lewe powietrze delikatnie. Na dziewięćdziesiąt procent będą to te dolne uszczelki kolektora, tego dolnego. One w tym silniku prawdopodobnie są jeszcze fabryczne, ponieważ, już się tłumaczę, kiedy robiłem ten remont silnika, one w ogóle nie były dostępne. Ja już myślałem, że nigdy ich nie będzie w katalogach w ogóle dostępnych. Ale gdzieś tak mniej więcej chyba od roku albo dwóch Wiktor Reńc robi te uszczelki, więc wlecą obie nowe, plus ta górna jeszcze też na wszelki wypadek. Pokasuję adaptację i zobaczymy, czy to to, czy to jednak problem będzie z sondami, może jakiś kat jest zapchany też. To wszystko na to wpływ niestety. E, sprawdziłem, od razu mówię, że na benzynie jest, jest to samo, to nie jest wina L P G. I dodatkowo poci się miska. <laughs> Też mam na to już inny sposób niż te sześć lat temu na uszczelnienie jej. To jest ten sam motyw co z tymi deklami. Na miskę jest nakładana masa, sobie przysycha, ona wystaje troszkę ponad miskę i przy docisku ma uszczelniać. I tyle. Nikt tego sam nie, nie jest w stanie zrobić, tylko automat, więc niestety tutaj zostaje klejenie na sztywno. Zobaczycie, te dekle się pocą, znaczy może nie zobaczycie, bo nie mam czasu tutaj na rozstawianie się ze statywem. To zajmuje czas, miejsce, więc niestety ostatnio mam bardzo mało czasu, za dużo rzeczy wziąłem na głowę, ale <laughs> dekle się pocą, miska się poci, ale kurwa zdjąć to wszystko, to, to zobaczycie, znaczy nie zobaczycie, ale od razu wam mówię, to jest przyklejone na amen praktycznie. To trzeba będzie się kurwa namęczyć, żeby to zerwać. Po prostu gdzieś tam jakaś kurwa dziurka się wydrąży od tego oleju i gdzieś tam się poci i tyle. To nie jest tak, że po całości jest kurwa coś nie tak.
Dobra, skończ pierdolić.
Jeśli chodzi o części, rozrząd to już był kupiony rok temu. A właśnie a propos, będzie uszczelnianie. Ludzie polecają też Dirko często, nie? Ale jakoś nie wiem, do tego Dirko to nie mam przekonania. Zatem bardzo mi się podoba to, że to jest pod ciśnieniem, nie trzeba się męczyć kurwa z ciśnięciem tych tubek. No ale tak, rozrząd był kupiony już rok temu przy okazji tej drugiej laguny. Kupiłem sobie dwa rozrządy. Wiecie jak jest. Komuna wraca, trzeba chomikować części. Tak już wcześniej pokazywałem rolki I N A. Pasek Dajko to taki szedł w oryginale do tego silnika. Rolka S K F też oryginał jest.
Także to to proste tematy, tu nie ma co pokazywać. Przy okazji olej w lecie, bo jest już termin wymiany. Borygo to wiadomo.
Płyn chod, chodnikowy, jak to się mówi.
I chociaż kurwa, pół roku temu praktycznie cały układ był zalany, więc jak ruszy mi ten króciec na bloku do spuszczania płynu, to ja spuszczę do jakiegoś czystego zbiornika i pewnie wleję ten sam. To będzie na dolewki tam sobie kiedyś czekało. Jak już rozrząd, to standardowo. Znaczy nie standardowo, bo to nie jest <laughs> czterocylindrówka Renault, ale dorwałem koło pasowe, oryginalne za całkiem dobre pieniądze. Chyba jakiś leżak magazynowy, oby się nie okazało krzywe czy coś, że komuś pierdolnęło na ziemię. Ale no nie widać za bardzo, tam taki jeden mały uszczerbek jest gdzieś, nie wpływający na, o tutaj, nie wpływający na komfort jazdy. Z moim kołem nic się złego nie dzieje, to od razu mówię, ale siedzi tam takie te typowe made in Spain, z tego co pamiętam, czyli co, coś, co jest jako zamiennik dostępny na Allegro. Nie wiem, czy one może były fabrycznie tak montowane, a może to już ktoś zamontował zamiennik, bo te to są w ogóle inne. Być może po prostu Peugeot, P S A głównie, no zmieniło dostawcę tych kół, nie wiem. Tutaj i tak nie ma problemu z wkręcaniem się tych e, pasków. Potem pokażę, wyjaśnię dlaczego. Ale jednak myślę, że nie ma co tam na tym oszczędzać. Nie wiadomo, ile tamte koło ma przebiegu, a jeśli jest oryginalne, no to ma trzysta dziesięć prawie już, więc myślę, że warto to zmienić, niech sobie będzie, tamto niech sobie leży w zapasie. Poduszki stabilizatora, no to, to jest temat, nie wiem, wątpię, że czas będzie. To jest ta właśnie górna uszczelka pod ten plastikowy kolektor. Nowy pasek, <clears throat> wiadomo, tamten mam niski nalot, ale już jak jest nowe koło, to i nowy pasek założę. sto procent, że tamten pasek jest w dobrym stanie. To są te uszczelki dolnego kolektora. Na dzień dzisiejszy są już dostępne bez problemu. Nie są też jakieś mega drogie. Powinny być zmienione co najmniej te sześć lat temu, a nawet siedem przy okazji robienia L P G, bo tam u mnie był zdejmowany kolektor. To nie jest taka lipa jak większość co ludzi, co się wkręca w ten plastikowy wkrętkami plus kilometrowe węże. Zresztą w czerwonej to możecie sobie zobaczyć filmiki z czerwonej. Tam jest taka lipa i to przez B R C zrobiona. Filterek to wiadomo, większy z P S A. Ja innego nawet nie montuję, bo to widzę, że to nie ma sensu w tym silniku i to robi robotę według mnie. No i pompa wody, standardowo oryginał.
Leżak magazynowy, ale ja jestem zdania, że to, co było zrobione nawet dziesięć czy piętnaście lat temu, wytrzyma o wiele kurwa dłużej jak to, co jest robione dzisiaj. Zobaczymy, jak ta pompa wygląda. Ona ma niski przebieg na sześćdziesiąt tysięcy, a jednak w tej czerwonej, jak ktoś oglądał, no to chyba dziewięćdziesiąt parę tysięcy się rozjebała. To S K F, czyli oryginał, bo to S K F robi oryginały do tego silnika. Jeśli chodzi o te części, to co mówię, że kurwa kiedyś to było, nie? Bo kiedyś to było. Są teorie, że rzeczy robione na, dla, na przykład dla Renault, czy dla, dla Volkswagena powiedzmy, są lepszej jakości jak te, które mamy dostępne od tych samych producentów. Ja myślę, że tak, na dwoje babka wróżyła. Jeśli jest na przykład taka poduszka jak tutaj. O. To jest poduszka Hutchinsona. Jest zdarty numer O E, czyli na linii produkcyjnej było robione dla Renault. I potem, w, nie wiem w jakim to momencie, ale po prostu poszła partia dla, dla Renault i poszła partia dla Hutchinsona oddzielnie. Musieli po prostu zetrzeć numery Renault i sprzedać to jako swój produkt. Także dla mnie ta poduszka nie różni się niczym od oryginału. Dobra, nie przedłużam, bo tutaj kurwa czas leci. Właśnie to jest to nagrywanie, dużo czasu zabiera. Najpierw zalewam płukankę, puszczam olej, potem sobie tam pospływa ze ścianek do pustej miski i to się już na koniec tam uszczelni. A w międzyczasie ogarnę ten rozrząd, zdejmę kolektor, powymieniam tu wszystko, pouszczelniam. No, jak będzie czas, to jeszcze zajmę się innymi tematami, ale to będzie, to wyjdzie w praniu.
One eternity later.
Patrzcie, ile tu miejsca, kiedy nie ma z dupy założonego L P G. U mnie z L P G idzie tylko zasilanie, filterek. To praktycznie nic tu miejsca nie zajmuje, nic tu nie wkurwia. I tak wywalę to, drapnę dwie śrubki, więc jeszcze będzie więcej miejsca. Tak samo no te wtryski. Można zrobić? Można. Ja wiem, one leżą, ale naprawdę nic im się złego nie dzieje. Jest filtr odstojnikowy. Niedługo będę zmieniał go. To wam pokażę, jak wygląda wlot i wylot. Że to kurwa, że to coś daje. Ta poducha mnie trochę dziwi, bo ja jej nigdy nie zmieniałem. Także nie wiem, ile ma nalotu. Jeśli ma trzysta tysięcy, w co wątpię, no to nieźle. Oryginał jest. Tamta zerwana była w tej czerwonej. Chyba że to przez szarpiący automat. <laughs> Ale nie no. Ile razy ja tym ze sprzęgła strzelałem i kurwa nic tu się nie dzieje. Także no, ta poduszka zostaje. Jeszcze pośmiga trochę. Tak, wcześniej. O, patrzcie, nawet tutaj Hutchinson <laughs> nie zdarł numer oryginału. Tylko znaczek Renault. Ten drugi zostawił.
Dzisiaj to już to wszystko zdziera. To jakiś leżak magazynowy był ogólnie. Dorwałem w dobrej cenie. Może komuś się udało tutaj wkręcić pasek klinowy przypadkiem, ale nie jest to taki problem jak w tych R cztery renówkowych. Chyba widać. To jest właśnie to, że koło jest tylko kołem. Mamy tutaj dodatkowo piastę, która zasłania nam pasek rozrządu. Osłona też jest poprowadzona tak, że powiedzmy w miarę to zasłania, a nie to jak tam, że od dołu praktycznie jest tylko ten kawałek aluminium od bloku, raczej nie aluminium, tak aluminium, bo tam w sumie od pompy tej jest, od tego dekla i od góry jeszcze z wielkim zapasem jest dopiero osłona rozrządu. Tak samo koło. Jest jeden grubszy, taki wielki klin, powiedzmy, nazwijmy to klinem, który no, zabezpiecza, tak? I naprawdę w tym silniku mógłbym tego koła w ogóle nie zmieniać. One nawet dobrze wygląda, ta guma w ogóle nie jest sparciała. Z tym nie było żadnego problemu. Po prostu wolę zrobić to teraz, niż żeby przypadkiem w trasie stracić nagle wspomaganie, stracić ładowanie i tyle. O zerwanie paska rozrządu się tutaj w ogóle nie martwię. Druga sprawa, że tam trzeba uważać na, na tą śrubę, która trzyma koło, bo jeśli mamy dolne koło rozrządu bez klina, czyli silniki tam jeden sześć, jeden osiem, dwa zero zwykłe, czasami dwa zero turbo nawet, tam z, z, chyba w zależności od albo rocznika, albo od tego, czy ktoś miał dobry humor na produkcji, może nie być klina. Dlatego koło pasowe dociska koło zębate i to się tylko trzyma siłą tarcia, że tak powiem, tak? Na docisk. Także mówię, w silnikach tych czterocylindrowych Renault naprawdę trzeba uważać na rolki, paski i takie inne bzdety, no kurwa, i tak samo na te koło. Jeśli macie już stare, lepiej wymienić na nowe, oryginalne, żadnych zamienników. A to to mówię. Nie wiem, wątpię, że to jest oryginalne, ale kto wie. Takie oto widziałem na Allegro sprzedają. Jest ich pełno i to od praktycznie sporo lat tej firmy są na Allegro dostępne. Trochę się one różni w sumie jakością wykonania, ale nie aż tak bardzo. Tu w ogóle ten pasek gumy jest cieńszy, to raz. Wszystko jest prawie polakierowane oprócz tej piasty. I zobaczcie, te koło jest wyważane. A po tym nic nie widać. Także albo jest tak idealnie zrobione, albo po prostu mają to w dupie. <laughs> Szkoda, że tego nie nagrałem. Jak ktoś oglądał tą nieplanowaną wymianę rozrządu w tej czerwonej Lagunie V sześć, to zapewne widział, jak długo się pierdoliłem z zakładaniem tych Blokad, czyli wierteł, tak? Wiertła były wtedy nówki sztuki kupione w tamten dzień, ósemki. No i był z tym problem, bo, <laughs> bo prawdopodobnie tamten rozrząd składała osoba, która kurwa nie miała o tym zielonego pojęcia. Chyba trzy koła aż musiałem luzować na tych fasolkach, żeby to założyć. <laughs> Tutaj musicie mi uwierzyć, nic nie ruszałem. Zresztą zaraz dziesiątkę mam gdzieś pod ręką. Czekajcie, zaraz dziesiątkę znajdę. Wszystko jest sztywno. Tu nic nie ruszałem. I patrzcie. Zrobiłem sobie znak, żeby było widać, czy na pewno wchodzi do końca. Tak gdyby nie wchodziło, to jest takie coś, powiedzmy. I teraz patrzcie. Cyk, luźno. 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 I luźno. No i to jest <clears throat> rozrząd, ogólnie silnik, który ja składałem. Mo- można powiedzieć, że tak, rozrząd się może nie rozciągnął do końca za mocno, ale tam, tam ewidentnie ten rozrząd nie był wcale rozciągnięty. Tutaj pamiętam, jak robiłem remont, ten bank był cofnięty lekko, też nie wchodziły blokady, ale prawdopodobnie pasek rozrządu miał nalatane sporo, więc tutaj nie powiem, że ktoś źle poskładał. W tamtym przypadku przebieg jest znany, ale tam ktoś po prostu spierdolił robotę. Nie ma co wieść bawełnę. Pamiętam też te śruby, które tu były luźne, że to kurwa jeździło przez tyle czasu, to naprawdę jestem w szoku. Także nie każdy, kto złoży jeden dziewięć T D I, powinien brać się za francuskie samochody.
Czy to jest kurwa jasne, żołnierz? Wróć!
Tutaj chociaż też nie bierzcie ze mnie przykładu z tymi wiertłami, bo to zawsze myślałem, albo sobie sam wytoczę, albo kupię te w końcu blokadę, ale tak jednak zawsze się na tym samym kończy, że zapominam albo coś, już nagle trzeba robić i nie ma. Technicznie tutaj nic to nie zmienia, ale no bezpieczeństwo, jednak te wiertła, te na przykład jest tępe, tak, to ona nic nie zrobi. Ale tamte są ostre i można sobie tutaj narobić biedy. Trzeba po prostu uważać przy tym. To raz. A dwa, i tak to będzie ostatni rozrząd tego silnika prawdopodobnie, bo
Co?
coraz gorzej z częściami do tego trupa. Już i P S A, i Renault olali kurwa ten silnik w ogóle.
A naprawdę utrzymywać pod maską coś, do czego możesz kupić jedynie świece, cewki i pasek rozrządu, póki co jeszcze jest, no to niestety. Ech, myślę, że w przeciągu tych pięciu lat, jak rozrząd u mnie tyle wytrzymuje, pięć sześć. Chyba że się rozmyślę, ale to powiedzmy na dziewięćdziesiąt procent wleci tu trzy i pół V sześć.
A nie no, zajebiście, nie? Ten plan nie ma wad.
Do którego części w dalszym ciągu można dostać, a jak nie, no to dwa zero turbo już chuj z dźwiękiem, tak? <laughs> Albo nie, można zaszaleć, coś innego tu wsadzić. Nie musi być wcale to, co było w tych renówkach. Tylko jakoś tak, ja mam taki, taką awersję, że potem przegląd albo coś O C i te sprawy. Chyba że to auto po prostu kiedyś będzie takim jak ta czerwona jedynka. To będzie auto weekendowe, nie będzie trzepało już kilometrów, chociaż te dużo nie trzepie, no bo ja jednak pracuję w domu. Ale to jest auto, do którego wsiadam i jadę, się nie martwię. Ja nie martwię się, bo mam cały bagażnik narzędzi. <laughs> To, to druga strona medalu. <laughs> No ale mówię, no to auto robi kilometry, więc jeszcze póki się da, to tym jeżdżę. Od trzy i pół to jednak mnie trochę odrzuca ta regulacja luzów zaworowych. Ten silnik pod tym względem jest bezobsługowy. Oby tylko olej zmieniać na czas i tyle, no. Ten silnik lepiej przez to znosi gaz. Jak tam mam kurwa co dwadzieścia tysięcy zaglądać do szklanek i sprawdzać, czy jest ok, no to nie wiem, czy by mi się chciało dwadzieścia cztery zawory tak kurwa ogarniać. No ale no, czas pokaże, co to będzie. Kto wie, może to auto kiedyś na złom pójdzie. Nikt nie wie, co to będzie. Jak zresztą widzicie, dążę do tego, żeby elektryki bardzo ekologiczne jeździły. Wiecie co? Dla mnie to jest ekologiczny silnik, ekologiczny samochód. On ma trzysta tysięcy ponad najeżdżone i ja wiem, że drugie tyle przejeździ, aby tylko były do niego części, jak nie będzie, to sobie poradzę. Patrzcie, na przykład takie głupie rolki. Ja i tak zakładam nowe, tak? Ale ono jest w stanie idealnym. Gdyby kiedyś zabrakło rozrządów do tego silnika, ja tu sobie zdejmuję tą osłonkę, daję nowego smaru i ona wiem, że przejeździ kolejny. Oby tylko paski były. Ale myślę, że coś się znajdzie, ewentualnie coś się kupi na zapas, bo to, że chciałbym tego silnika się stąd pozbyć, to nie znaczy, że chcę go się w ogóle pozbyć. Mam takie marzenie, żeby go kiedyś wstawić do dziewiętnastki, w ogóle żeby kiedyś mieć znowu dziewiętnastkę, najlepiej w cabrio, a jak nie, no to trzydrzwiówkę. I tam to cały ten zestaw, czyli silnik i manualna skrzynia wrzucić, to by zapierdalało, to by cieszyło moje oko, bo to jednak kawał wspomnień, moje pierwsze auto. No, a o dobry silnik to wiecie, no, to jak ze świecą szukać. Ten jest po remoncie, choć wydaje mi się, że to już będzie jego ostatni rozrząd, przynajmniej w tej budzie. Dlatego <laughs> znowu nie kupiłem tych blokad. To mi wystarczy. Pasek. O dziwo nawet się wytarł. Praktycznie już napisów nie widać. No ale Podobnie wyglądał ten poprzedni, co tu był, więc kto wie, może to nie miało takiego dużego przebiegu. Czyli może jednak ktoś to źle, kurwa, zmontował, że tam były przesunięcia na wałkach. Nie wiem. Ja tam robię po swojemu, wiem, że będzie dobrze. Tak samo filtr oleju. Ja po sobie nie muszę młotem, kurwa, odkręcać, nie muszę niczym go ściskać. Normalnie rękę odkręcam i to widać. Nie ma żadnych uszkodzeń, tak? Teraz będzie na żywioł. Ja wszystkie śruby odkręciłem, patrzę, że od razu już odskoczyła. I możecie sobie zobaczyć w tamtym filmie z czerwonej, że tam musiałem się z tym poszarpać. Tam ktoś najebał silikonu. Tutaj patrzcie, pewnie trochę wyleci. O, już wychodzi. Może się odpowietrzy chwilkę, to tam zleci, ale nie, pusto jest. Zobaczcie. Kurwa, jak poleciało. Dobra, chuj. Kurwa. <laughs> Nie wiem, co tam podstawić. Będę z podłogi zbierał. Dobra, chuj tam. Niech leci. No. To jestem sto procent pewien, że tam ktoś zapierdolił silikon na to. I po co? Kurwa, po to jest ten o-ring, żeby tutaj doszczelniał w tym stożku. Tak jak tu pokazywałem, wystarczy dać smar i to się dobrze ułoży. Tu nie ma prawa to ciec.
A few moments later.
To się kurwa nacieszyłem. To już wkręcając palcem wyszedł gwint. Trzeba będzie przegwintowywać. Ja pierdolę. A tak fajnie szło.
Brawo! Brawo dla was! Brawo! Brawo!